Kabina Titanium Slide posiada minimalistyczną, modernistyczną, subtelną oraz stylową formę. Designerski długi uchwyt dodaje jej wyjątkowego uroku. Wzmacniana rama kabiny Titanium Slide w połączeniu z nowoczesnym systemem przesuwania zapewnia wyjątkowo ciche i płynne domykanie drzwi. Szeroka gama kolorów, dzięki której masz możliwość dopasowania odcienia do reszty asortymentu łazienkowego. Szczotkowane złoto, chrom, czarny mat i najmodniejszy w tym sezonie gunmetal. Profile stworzone z najwyższej jakości aluminium i cynku. Cynk odpowiada za podwyższoną odporność na korozję i uszkodzenia mechaniczne. Aluminium zapewnia lekkość całości konstrukcji bez potrzeby rezygnacji z jej stabilności. To duet idealny. Profile umożliwiają kompensację krzywizn ściany bez konieczności stosowania dodatkowych listew maskujących. Produkt posiada wytrzymałe tafle szkła o grubości 8 mm. Grube szyby przekładają się na trwałość całości konstrukcji, dzięki nim kabina jest solidna i stabilna.
Powłoka NanoGlass chroni szybę przed zanieczyszczeniami, ogranicza powstawanie zacieków z wody i mydła, a jednocześnie ułatwia utrzymanie jej w idealnej czystości.
Stawiamy na perfekcję w detalach, dlatego kabina Titanium Slide jest wyjątkowo starannie wykończona. Posiada perfekcyjnie spasowane elementy i uszczelki idealnie korespondujące z kolorem profilu. To propozycja dla najbardziej wymagających klientów. Metalowe elementy, uchwyty, zawiasy i śruby, brak plastiku w kluczowych miejscach. Dzięki temu produkt będzie bezawaryjnie służył latami. Kabina Titanium Slide posiada instrukcję montażu w formie filmu, dzięki czemu montaż jest łatwy i przyjemny.